Koliber i motyl. Słońce wzeszło nad ogrodem. Kwiaty rozwinęły się, ukazując kolory i zapachy. Koliber szybko przelatywał między kwiatami. Motyl powoli trzepotał skrzydłami. Zwierzęta stawowe obserwowały to z radością. Koliber poszybował w stronę czerwonego kwiatu. Motyl sięgnął po ten sam kwiat. Ich skrzydła ocierały się o siebie. Koliber szybko odepchnął motyla. Zwierzęta w stawie ucichły. Motyl smutno upadł na liść. Z bólu opuściła skrzydła. Chciałam tylko nektaru, wyszeptała. Koliber pił łyk samotnie, czując dumę. Żaba zmarszczyła brwi ze stawu. Ważka podleciała blisko motyla. Czy jesteś ranny? Zapytała łagodnie ważka. Motyl cicho pokręcił głową. Ale czuję się niechciana, powiedziała. Żaba skrzeczała, to było niesprawiedliwe. Tymczasem koliber nadal pił nektar. Zignorował panującą wokół niego ciszę. Ważka zmarszczyła brwi i spojrzała na niego. Lepiej dzielić się niż narzucać, powiedziała. Ryba w stawie skinęła głową. Serce kolibra zaczęło być ciężkie. Spojrzał na motyla na liściu. Jej skrzydła nadal były nisko opuszczone. Żaba i ważka opiekowały się nią czule. Koliber zaczął odczuwać żal. Powoli opadł w pobliże motyla. Wybacz mi, powiedział troskliwie. Dziś byłem samolubny i niegrzeczny. Nie powinnam cię odpychać. Proszę, podziel się ze mną kwiatami. Motyl znów rozłożył skrzydła. Spojrzała kolibrowi w oczy. Jej głos był łagodny, ale ciepły. Tak, wybaczam ci, powiedziała.
Polatajmy razem w ogrodzie. Lecieli obok siebie szczęśliwie. Dołączyła do nich ważka o jasnych skrzydłach. Żaba klasnęła w liście grzybienia. Zwierzęta stawowe krzyczały z radości. Kwiaty kołysały się na wietrze. Razem pili z wielu kwiatów. Nikt już nie pchał i nie walczył. Ogród wypełnił się śmiechem. Koliber i motyl dzielili się każdym kwiatkiem. Dzięki przebaczeniu ogród rozkwitł jaśniej.